Dziś zaprezentuję Wam szybko ten nowy wagon. Jest to nowy wagon, najnowszy. Intercity pierwsza klasa bezprzedziałowa. Lecimy właśnie Kujawiakiem E U sto sześćdziesiąt zero czternaście. To nie tyle. Tu są wagony bezprzedziałowe. Sobie uciekamy stąd. Jest to wagon na dwieście kilometrów na godzinę pierwszej klasy bezprzedziałowy. Widzimy nowy wózek. On tak wygląda. Przyjechał właśnie ze składem Intercity Kujawiak. Tu mamy kosze na śmieci. Tu wchodzimy. No i wagon wygląda tak. Jest to wagon w układzie jeden plus dwa. Wagon jest zmodernizowany na nowym wygłuszonym pudle ostoi w wózku. Tu mamy porty ładowania U S B C i gniazdka elektryczne, śmietnik. Miejsca jest tyle. Podłokietniki są po obu stronach. Każdy pasażer ma po dwa. Podobnie jak w Stadlerze. Jednak jest nieco wygodniej. Fotel się rozkłada zapewne. O, tu po boku. Dosyć mocno. No i tak wygląda cały wagon. Przeszklone półki, lampki. E. O, jest zas-, zasłona pełna. Stoliki tak wyglądają. Nie są na żadną zasuwkę, one tak się same trzymają. Fajny mechanizm. Ma dosyć tutaj fajny wózek. No, ciekawie jest to wykonane. Jak widzicie, koła nie są obręczowane, nie ma białego paska. Co tu dalej? Dodatkowe osprężynowanie i, e, odresorowanie tych wagonów. Dodatkowa warstwa, e, też wygłuszająca. Mamy złącze grzania wagonu na czterysta woltów i wszelkie oznaczenia. Wagon na dwieście, R I C, e, Polska i wszystkie kraje homologacji, czyli mamy tak, e, Niemcy, Czechy i tak dalej. E, no fajnie to jest, dużo tego jest. Stacja Warszawa Grochów. Tutaj mamy miejsce do podnoszenia pudła, e, jeżeli o to chodzi. Tak, tu powinno być ono raczej. Tu mamy miejsce chyba do podparcia pudła. Tak, dokładnie. Woda i fekalia. Wagon nosi typ sto pięćdziesiąt dwa A.
No i tak się prezentuje. No i to by było na tyle w sumie. Rzecz jeszcze na koniec. E, próba hamulca. Można zrobić sobie próbę hamulca. Mamy wskazania do próby hamulca przydatne. E, tu mamy nastawy hamulca i takie tam właśnie rzeczy.